Nazywam się Piotr Kwaczyński, pracuję w firmie pewag Polska, w polskim przedstawicielstwie austriackiego producenta łańcuchów technicznych. Znajdujemy się dzisiaj w Szczyrku, gdzie odbywa się konferencja, w której biorą udział przedstawiciele zakładów wodno-kanalizacyjnych z całego kraju. Uczestniczymy w tym spotkaniu również i my. Przedstawiamy łańcuchy ze stali nierdzewnej kwasoodpornej, które służą do wyciągania pomp zanurzeniowych. Nasze łańcuchy charakteryzują się tym, że w swojej konstrukcji mają charakterystyczne ogniwa szerokie, które są wbudowane w łańcuchy co około jeden metr i dzięki temu pompy można w sposób bezpieczny i szybki opuszczać oraz podnosić w przepompowni. Prezentujemy łańcuchy cztero-, pięcio- i siedmiomilimetrowe. Łańcuchy czteromilimetrowe w dwóch wersjach, dźwigające pompy do stu sześćdziesięciu kilogramów lub do trzystu dwudziestu kilogramów. Łańcuchy pięciomilimetrowe dźwigające pompy do pięciuset kilogramów i łańcuchy siedmiomilimetrowe dźwigające do tysiąca kilogramów. Łańcuchy pewag P C W I są wykonane ze stali nierdzewnej, kwasoodpornej.